Pielęgnacja i impregnacja ogrodzeń firmy JONIEC. Każda budowla z betonu musi być odpowiednio pielęgnowana. Pielęgnacja ma na celu zapewnienie optymalnych warunków cieplno-wilgotnościowych, dojrzewania betonu oraz redukcję odkształceń skurczowych powodowanych nadmiernym odparowaniem wody. Pielęgnacja betonu jest niezbędnym etapem, którego nie wolno pomijać, także podczas budowy ogrodzenia. Jej brak może być powodem rys, spękań, pęknięć, braku odpowiedniej wytrzymałości, szczelności oraz mrozoodporności betonu. Po wypełnieniu bloczków betonem należy nałożyć na słupki podmurówkę matę paroprzepuszczalną oferowaną przez firmę JONIEC. W zależności od warunków zastosować zraszanie, ochronę dodatkowymi matami, chronić przed nadmiernym nagrzaniem lub wychłodzeniem. Powierzchnię ogrodzenia oczyszczamy z resztek zaprawy, zacieków i wykwitów. Impregnację należy wykonać preparatem Protect firmy JONIEC po okresie dojrzewania betonu na suche i oczyszczone bloczki. Daszki i bloczki możemy pomalować farbą do malowania powierzchni betonowych firmy JONIEC. Aby zabezpieczyć ogrodzenie przed zabrudzeniem, zalecamy także wysypać wzdłuż całego ogrodzenia żwir, kamyczki lub wybudować gotowe odwodnienie liniowe. Dzięki temu błoto powstałe podczas opadu deszczu czy śniegu nie będzie brudzić dolnych powierzchni ogrodzenia.